Tak, jest, jest właśnie sylwestrowe popołudnie. Udało nam się wyskoczyć na jeden dzień w góry. Jest tutaj sporo śniegu. Jest bardzo niewielu turystów, co nas bardzo cieszy, bo udaje nam się zachować spore odległości od każdego człowieka, który się tutaj pojawia na horyzoncie. Przemierzyliśmy kilkugodzinną trasę. Zjemy teraz swój prowiant, kanapki, no i mamy trochę słodkości, którymi zamierzamy się pożywić. Jest i własna kawa, bowiem no, jesteśmy co prawda pod schroniskiem. Nie byliśmy tylko pewni, czy będą tutaj sprzedawać jakąkolwiek kawę czy herbatę na wynos, więc wzięliśmy wszystko swoje. Mamy oczywiście porządne buty, mamy kijki, raczki nie były potrzebne. Zjemy e, szybkie, szybkie przekąski, jak wspomniałam, wypijemy e, gorącą herbatę i kawę, zapakujemy psa z powrotem w smycz, no i ruszymy w drogę powrotną, tak aby jeszcze przed zmrokiem wsiąść do samochodu i zdążyć dojechać do, e, do domu i świętować w rodzinnym gronie nadejście Nowego Roku. Życzę Wam, kochani, przede wszystkim dużo zdrowia, mądrych decyzji, rodzinnych spotkań i życzmy sobie wszyscy powrotu do normalnego, dobrego, wspaniałego życia, takie, które będzie dla nas spełnieniem marzeń i które pozwoli nam na takie funkcjonowanie, no takie, o którym wszyscy marzymy. Bądźmy dla siebie dobrzy i wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Tego życzy Wam Bezglutenowa Mama z rodziną, no i oczywiście z Fiszką. Tylko gdzie jest teraz Fiszunia? Fiszunia? Fiszka? No chodź, powiedz, czy życzysz wszystkim szczęśliwego nowego roku, Fiszunia? No pewnie, że życzy. Kochani, do zobaczenia w nowym roku, czyli już jutro.